Z tej strony dla Muszkin i z nami jest dziś oczywiście Steve. Ale zanim zaczniemy cokolwiek nagrywać, musimy się wcześniej oczywiście co? Oczywiście musimy pójść spać, żeby rano wcześniej wstać. I co będziemy dzisiaj robić? Wy pytacie, ja odpowiadam. Uznałem właśnie, że nie ma co się bawić nie wiadomo co, tylko zrobić w tej grze coś konkretnego. A mianowicie, wybrać się oczywiście ze Steve'em po diamenty. Nie wnikam, gdzie jest rodzinka, ale Steve'a to właśnie nie interesuje, bo musi oczywiście wyżywić jakoś rodzinę. Czyli idzie po pieniążki. A jaka jest waluta właśnie w Minecrafcie? Zazwyczaj diamenty albo coś tam innego. A gdzie są diamenty? Oczywiście pod ziemią. Więc tak, dzisiaj będzie troszkę kopania. Więc myślę, że może być dzisiaj ciekawie. Ale pewnie was zastanawia inna rzecz. Co zrobić, żeby wygrać konkurs? Wy pytacie, ja odpowiadam. Dobra. A zresztą nie, no dobra, nie pytacie. Ale tak wam powiem. Otóż trzeba zrobić trzy rzeczy, żeby w ogóle to zwyciężyć. Po pierwsze, trzeba napisać komentarz chcę wygrać. Po drugie, trzeba napisać na stronie post z nazwą oczywiście kanału z dopiskiem 200. To druga rzecz. Po trzecie oczywiście, moi kochani, trzeba napisać prywatną wiadomość na moją stronkę ze swoim nickiem. Jeśli wszystko się będzie ze sobą zgadzało, oczywiście ten zostanie po prostu zwycięzcą. Ale o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Mianowicie dzisiaj w skrócie zajmiemy się oczywiście diamentami, bo kto nie lubi diamentów w tej grze? Dlatego idziemy ich szukać. Ale zaraz, czy ja się dobrze przygotowałem na tą wyprawę?
Trochę mało, 8 pochodni, ale powinno nam to starczyć. Pamiętajmy, jak chcemy mieć diamenty, to musimy być mega głęboko. Najlepiej na głębokości 12 kratek pod ziemią. Trochę nam brakuje i zaraz tutaj coś zacznie się respić, więc rypniemy sobie jedną pochodnię. Oczywiście chyba nie muszę mówić, żeby mieć diamenty, trzeba mega długo kopać. I zaraz, zaraz, co zrobimy z tymi diamentami? Oczywiście, jeśli chodzi, zrobimy sobie po prostu trzy rzeczy. Po pierwsze, myślałem o... Zaraz, co to jest? Spodziewaliście się tego? Czy wy wiecie, co tutaj się znajduje? Zaraz wam powiem. Otóż, niech ja się tylko tutaj wgramolę i się jakoś ustatkuję. Otóż, żeby mieć diamenty, trzeba się wkopać na to. Ogólnie rzecz biorąc, coś, że tak gadam bez sensu, ale teraz powiem z sensem. Po pierwsze, znów zabrałem zabawkę naszej Alex, ale ostatnio się bardzo brutalnie zachowała, więc musiałem ją ukarać. Ale diamenty zaczynają się od 16 bloku wysokości. A najlepiej ich się szuka na poziomie 12, jednak skoro tu jesteśmy w kopalni, to możemy, myślę, przeczesać ten po prostu teren. I przy okazji zbierzemy sobie trochę żelaza. Bo kto nie lubi żelaza? No chyba wszyscy żelazo lubią. O dobra, oprócz tych, co wolą diamenty. Bo niebieski kamyczek im przewraca w głowie, ale idziemy oczywiście przed siebie. Może znajdziemy jakiś wagonik, może będą tam akurat diamenty. No sorry. Ale skoro zaczęliśmy tutaj grę się pamiętać, to trzeba tą część po prostu przeczesać.
Ale myślę, że dzisiaj nie zrobimy w sumie nic. Ale zaraz. Przecież możemy przeczesać tą rzecz. Wiecie, jakie tu są, można znaleźć skarby? Bo ja sam nie wiem. No dobra, wiem. Ale to było pytanie retoryczne, ale zresztą durne pytanie, bo wszyscy, myślę, wiedzą, co tu jest. I zaczniemy szukać różnych rzeczy. Bo tutaj można naprawdę fajne rzeczy po prostu spotkać. A co tu się chowa? Otwórz. Jedzonko. Trochę torów. No i oczywiście co? Oczywiście masa pochodni. A pochodnie są teraz nam potrzebne. Mega, mega potrzebne. To. Nasiona buraka. Dyni. Myślę, że się trochę w końcu jakaś owocna wyprawa. Ale przecież to nie jest wszystko. Skoro dostaliśmy masę pochodni, trzeba je spożytkować. Mianowicie jak? Wy pytacie, ja odpowiadam. Otóż wow, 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 wow. Do mnie to, synku? Ups. No nie. Niestety. Ale spokojnie wrócimy tam. Byłem po prostu nieprzygotowany. Sorry. Mamy jakieś... Sorry, że tak się marnie przygotowałem, ale po prostu się nie spodziewałem. Ale no nic. Stało się. Teraz trzeba odzyskać co moje. Ale żeby to zrobić, mamy jakieś tutaj skrzynki. Przecież mam magazyn. O. Zobaczymy, co tutaj jest. I wpadamy tam. Oczywiście nic. Tu.
Oczywiście wiem, gdzie byliśmy, więc spokojnie. Zdarza się, po prostu się zdarza. Ale patrzcie, co możemy zrobić. Wiecie coś, jak skończą ci, którzy zadzierają z panem Steve'em? Jak to jak? Kończą marnie. Marny dowcip, ale nie czas na żarty, bo nie mamy totalnie nic. Ale spokojnie, pójdziemy tam, wrócimy i odbierzemy co nasze po prostu. Tu się kopaliśmy spokojnie. I tak, myślicie, że sobie nie poradzę. Oczywiście, że sobie oczywiście poradzę. Idziemy tędy. Tędy, tu. Co tu się stało? Nie wnikam. Ale zdarza się. To było... Zaraz, gdzie ja zaraz szedłem? Diamenty. Nie no, tutaj. Tak. To tędy. Jeśli idziemy po prostu. Oczywiście. Zaraz go ukatrupimy. Tak jak teraz. No i już jesteśmy troszkę bezpieczni. A to jest, uwierzcie mi, to jest naprawdę niebezpieczne miejsce. Od razu się odrespimy. Koks jabłek jeszcze nie mamy, ale to nic. I tak jesteśmy na propsie. Bo dostaliśmy oczywiście co? Dostaliśmy nowe nasionka. Tak, i będziemy mieli... A to jest krok naprawdę do przodu. Myślę. I zobaczmy, co tam jeszcze mamy. Czy to już ta wersja, kiedy można trzymać w ręku pochodnie? Oczywiście, że nie, zwłaszcza, że w sumie na smartfonie nie ma Optifine, więc po co mi to gówno? O, co to? Co to? Czy to jest moje ulubione żelazo? Łonie to tak się ukrywać przed przyjaciółmi? Żelazko kochane małe? Łonie to tak ukłamywać przyjaciół?
Oczywiście. Jest niezbyt przyjemna sytuacja, więc będzie troszkę ciekawiej, bo coś się dzieje w końcu na moim kanale, myślę. Nawet w końcu. My oczywiście z kopalni i zabrałem to, co moje. Prawda, że to ładnie wszystko wygląda? I też tak myślę. Ale. Czy to jest to, czego się ciekawaliśmy? Myślimy, moi kochani, że tak. No. I pamiętajcie, kto ma konto na Facebooku, zapraszam na Mati Muszkin Site. Jeśli macie konto to na Facebooku, to dobrze. Macie szansę na wygranie po prostu tego konkursu. Natomiast jeśli chcecie, żeby w ogóle doszło do rozstrzygnięcia tego konkursu, oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, bo konkurs będzie wtedy, kiedy będzie 200 subskrypcji. No, ja tutaj robię sobie pole i mogę się z wami po prostu żegnać. No, to cześć.